Nieoczekiwanie w kierunku naszych linii podążyły dwa niemieckie czołgi, pantery 45-tonowe. Te czołgi były bez osłony piechoty, po prostu one się zagubiły, ale były w pełni uzbrojenia. I po krótkiej walce te czołgi zostały zdobyte, jeden na rogu ulicy Mireckiego i Okopowej, a drugi pojechał jeszcze 200 metrów dalej i został unieruchomiony w lot ulicy Gęsiej. No, radość szalona. Były lekko uszkodzone podczas walki, jeden miał uszkodzoną mechanizm wieży, drugi gąsienicę, ale natychmiast zmobilizowano ludzi, którzy mieli pewne już obycie z bronią pancerną. Stworzono pluton pancerny pod dowództwem porucznika Wacka Micuty. Także te czołgi oddawały nam ogromne usługi aż do 11 sierpnia, do momentu opuszczenia Woli i konieczności zniszczenia tych czołgów.